Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Jeziorak Iława M K S Korsze. Jako pierwszy zabierze głos i podsumuje to spotkanie pan Aleksander Lipowski, trener M K S Korsze.
No przede wszystkim na początku na pewno tutaj trzeba pogratulować dla zespołu Jezioraka wysokiego zwycięstwa. E, aczkolwiek może to dziwnie zabrzmi, ja jestem zadowolony z postawy swojego zespołu. E, mamy swoje problemy i to nawet e, takie dosyć spore, szczególnie e, w linii ofensywnej, co widać, co widać po liczbie strzelonych bramek w lidze do tej pory. No ale cóż, no próbujemy jakoś to, tym, temu zaradzić, e, staramy się ciężko trenować. Dzisiaj też przy mm, paru, nawet nie paru, przynajmniej z pięciu, sześciu sytuacjach można było się w pewnym momencie lepiej zachować, można było e, lepiej skończyć tę sytuację. No, no niestety no nie wyszło. E, ale tak myślę, że podsumowując to spotkanie w pierwszej połowie Jeziorak praktycznie no, miał dwie, trzy sytuacje, które, które skończył. My mogliśmy w pewnym, w pewnych sytuacjach zachować się lepiej i ten mecz mógł się poto-, potoczyć na pewno inaczej. Na pewno dominacja już gospodarzy była widoczna od sześćdziesiątej piątej, od siedemdziesiątej już bardzo wyraźna, gdzie już po prostu troszeczkę zabrakło nam sił, nie mieliśmy już zmian, bo e, dwóch, trzech zawodników miało u nas urazy, musiałem bardzo szybko zrobić tą zmianę w drugiej połowie. I, i na pewno ten wynik już pod koniec no, był, był taki, jest dosyć wyraźny dla Jezioraka. Na pewno widać tu jakość w Iławie, widać, że, że dużo zawodników prezentuje fajny poziom, na pewno wyższy niż czwartoligowy i, i myślę, że no, Jeziorak tutaj jest jednym z kandydatów do, do walki o awans do trzeciej ligi. A my cóż, no, będziemy na pewno walczyli do końca, do końca tej rundy o jak największą ilość punktów, bo tam w dole tabeli jest, jest dosyć duży ścisk i na pewno się nie poddamy. Mamy teraz mecze teoretycznie z zespołami no, słabszymi niż Jeziorak, no ale wiadomo, w tej lidze nie można być niczego pewnym. Jest to liga wiele silniejsza niż rok temu. Poziom się bardzo podniósł. Ja do tej pory grałem i z tymi zespołami, które spadły, i z tymi zespołami, które też tutaj w tej lidze są już dłuższy czas i naprawdę poziom jest w, tej, w tym roku wiele wyższy i w każdym meczu trzeba, trzeba dać się wszystko, żeby, żeby tutaj w naszym przypadku powalczyć o jakiś, jakiś punkt albo, albo trzy. Jeszcze raz dziękuję tutaj za, za miłe tutaj przywitanie nas. Trenerowi jeszcze raz gratuluję, a życzę tutaj powodzenia w kolejnych meczach, szczególnie z zespołami z dołu tabeli. A my cóż, no, zaciskamy zęby, ostro trenujemy, walczymy i wydaje mi się, że będzie dobrze.
Dziękuję trenerowi M K S Korsze. A teraz o ocenę tego spotkania proszę trenera Wojciecha Tarnowskiego.
No, wypada mi tutaj się zgodzić z, z trenerem gości, że ta pierwsza połowa to nie była jakoś tak mocno zdominowana przez nasz zespół. Tak naprawdę to tylko wynik był pozytywny, natomiast sporo zastrzeżeń i wiele mankamentów w naszej grze. Dużo niewymuszonych strat piłki, brak płynności gry wynikający z tego, że drużyna z Korsz jeszcze była w pełni sił, dobrze zorganizowana, trzymała swoje pozycje i ciężko nam było się przez te zasieki przedrzeć. No i dopiero tak po bramce na trzy zero w drugiej połowie zagraliśmy już tak jak ostatnio przyzwyczailiśmy swoich tutaj kibiców iławskich i, i, i ta gra już wyglądała o niebo lepiej, ale również chciałem tutaj pogratulować z tego miejsca drużynie z Korsz za ambitną grę do końca, o to, że nie odpuszczała, starała się przynajmniej tą jedną honorową bramkę strzelić, co finalnie się drużynie udało. Ale myślę, że no tutaj z przebiegu meczu myślę, że nasze, nasza dominacja i, i nasze zwycięstwo jak najbardziej zasłużone i, i, i niepodlegające dyskusji. Myślę, że tutaj wynik też był nie, niezagrożony przez większość meczów, aczkolwiek, no, tak jak mówiłem, sporo tych słabszych momentów, które drużyna z Korsz próbowała wykorzystać. Dziękuję bardzo.